Ikona polskiej kultury. Wybitna pedagog, choreograf i etnograf. Wyjątkowa osoba, potrafiąca zbudować wokół siebie magiczną atmosferę. W Bazylice Katedralnej pod wezwaniem świętego Jakuba w Olsztynie przyjaciele zmarłej Cecylii Rożnowskiej spotkali się na mszy w jej intencji.
Pani Cecylia Rożnowska swoim entuzjazmem, profesjonalizmem doprowadziła zespół do rangi reprezentacyjnego zespołu kolejarzy polskich. Pokazała nam sceny kraju, jak również otworzyła wielkie okno na świat, pokazując inne kultury, ludzi. Okno, przez które ja w 1985 roku wyfrunęłam. Wyfrunęłam do Niemiec, gdzie przebywam do dnia dzisiejszego. Nasze drogi na przestrzeni 42 lat krzyżowały się do samego końca.
Za oficjalną datę powstania Zespołu Pieśni i Tańca Warmia przyjmuje się rok 1954, chociaż pierwsze występy odbywały się w latach 1952-1953. Początkowo był to szkolny zespół uczniów Technikum Kolejowego w Olsztynie, a kluczową rolę w jego powstaniu miała właśnie Cecylia Rożnowska. Aż do roku 1984 towarzyszyła największym sukcesom Warmii oraz decydowała o repertuarze.
72 rok, Boże, jak to brzmi, z zeszłego wieku. Przyszedłem do zespołu jako młody adept sztuki tanecznej, za namową zresztą swych koleżanek z klasy. Niespełna 3-4 lata i już dostałem się do grupy reprezentacyjnej. 78 to już jest asystowanie pani magister. Pełna werwy, energii, a przede wszystkim o niebywałej osobistej kulturze. Nawet jak się denerwowała, robiła to wspaniale, pięknie, z gracją, elegancją. Ludzi bardzo poważnie traktowała i z wielkim szacunkiem przede wszystkim. Obok czysto pracy merytorycznej z młodzieżą, z osobami starszymi, a głównie z dziećmi, które zawsze ją uwielbiały. Pamiętam, jak wchodziła na salę, to zawsze gromadka dzieci tuliła się jej wprost. Przede wszystkim prowadziła działalność nie tylko jako instruktor, chociaż każdy z instruktorów powinien też być pedagogiem, ale na tą właśnie integrację międzyludzką bardzo mocno Zwracała uwagę przede wszystkim, wielokrotnie interesowała się indywidualnościami w zespole, jak sobie dają radę w życiu, jak w życiu prywatnym, co stanowiło o jej opiekuńczości wręcz nad każdym z członków zespołu, a było ich niemało. Ja również tego doświadczyłem, że w trudnych chwilach pomogła mi przy rozmowach, wsparła mnie i wspierała. I tak czuję do dzisiaj, że cały czas mnie wspiera.
Cecylia Rożnowska w 1984 roku wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych. Zmarła w Chicago 10 stycznia 2021 roku w wieku 92 lat. Pochowano ją w tradycyjnych warmińskich strojach, a na jej cześć wystąpił zespół Polonia, który pod jej kierownictwem zdobywał uznanie i nagrody na festiwalach folklorystycznych na całym świecie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.